Siemanko, witam w drugim odcinku z gry Half-Life 2 Episode 1. Kontynuujemy sobie, oj przepraszam Alex, że ci zaświeciłem w oczy. Ale patrzcie w ogóle, że to zrobili, nie? Dobra, kontynuujemy sobie naszą przygodę jako Gordon. Wraz z Alex wróciliśmy się do Cytadeli i idziemy w głąb walącej się wieży Cytadeli, żeby ustabilizować rdzeń, który może w każdym momencie wybuchnąć. <laughs> Chyba jasny gwint. Chyba nikt nie ma co do tego wątpliwości, nawet bym powiedział. Patrząc, sądząc po tym, co tu się dzieje. Chodź, Alex, będziemy skakać. Wiecie co? Zapiszę sobie zaraz. Bo jak ustabilizujemy rdzeń, to będziemy mieli po prostu czas. Będziemy mieli w ogóle czas, żeby oddalić się na bezpieczną odległość. Patrzcie, jakiś pijana osa.
Did you see that?
No widziałem, widziałem. Ciekawe. Coś im się psuje, że nawet osa sobie nie radzi. Chyba że coś ją uderzyło z góry po prostu spadając. Może o to chodzi. Bo nie wiem, czemu pomyślałem od razu, że po prostu jej sterowanie. Nie wiem, czy tam jakaś sztuczna inteligencja jest, czy co się psuje.
1 second. Got it.
Może ma to jakiś związek z Cytadelą, bo może jest to coś na zasadzie roju, nie? Że jakby jedno coś, jedna istota steruje tym wszystkim. Kurde no. Ale powiem wam, że w grach od Valve nie można się nudzić, ciągle coś się dzieje. Fajnie jest porobione to wszystko. Ta destrukcja się wieży. Destruktowanie się wieży jest fajnie zrobione.
Looks like this could be a transport elevator to the core.
No prawdopodobnie tak właśnie jest. Możemy się naładować. Dobra, czyli sobie pojedziemy tą windą. Zapraszam. Ja chyba wiem, co tu będzie się działo z tą windą.
Yeah, we must be on the right track.
Tak, musimy zjechać na sam dół.
Look up! Watch out!
Okej. Oj, oj, oj. No i mi się nie udało. Pamiętam, że jak pierwszy raz to grałem, wiele, wiele lat temu,
Watch out! No.
to właśnie strasznie się z tym męczyłem na tej zasadzie co teraz. Bo ciągle mi to spadało i nie byłem w stanie tego odepchnąć na czas.
Watch out! More!
Dobra, udało się, ale jest tego więcej. Nam się po prostu jakiś gruz wali. Musimy go odpychać.
Heads up!
Ojej. No co jest? Ciężko to wymierzyć. Masz dosłownie jakiś ułamek sekundy na kliknięcie myszy.
Watch out!
Jak to zrobisz chociaż troszeczkę nie w tą stronę, co trzeba, nie w tym momencie, co trzeba, to już dupa.
Here comes more!
Dobrze. Jeszcze boję się, że spadnę. Jak tak patrzę w górę i przechodzę, to boję się, że po prostu spadnę. Wiecie co? Udało się? Tak, udało się, ale spadłem, czyli właśnie to, o czym mówiłem. Jasny gwint. Dobra, jeszcze raz.
Here comes more!
Potem muszę zapisać. Okej. Teraz chyba damy radę, co? Musi się udać.
Heads up!
A, leci. No przecież trafiłem.
No.
Alex, nie denerwuj mnie. Znaczy, nie wiem, czemu zwalam winę na ciebie, ale... <laughs>
Heads up!
No co to ma być? Ja cię kręcę, to jest symulator... Nie wiem... Czego? Cierpliwości chyba.
Heads up!
No. Już git? O.
What's wrong with this lift?
A winda się zacięła. My musimy od nowa uruchomić. Widzicie, mamy tam gniazdo. Trzeba do niego wsadzić po prostu kulkę zasilającą. Czyli znowu, w pewnym sensie bawimy się w portala bez portali, nie? Teraz wykorzystujemy te mechaniki poza portal gunem, które były znane już w portalu.
Up there!
O, kolejna... Ja pierdzielę.
Up there!
Dobrze. No przecież klikam, no.
No. Up there!
Wiecie, co jest najlepsze? Że ja to klikam, kurde, to jest wymierzone. Klikam to na pewno w odpowiednim momencie. A to albo nie zadziała, albo zadziała, ale jednocześnie mnie to odpycha tak, że spadam.
Up there!
Od razu zapisuję.
Start her up again, Gordon. Do what you did last time.
Jest, okej. Ej.
No dobra, powinno się udać. Dobra, jedziemy dalej. Idę ok, bo coś czuję, że znowu coś będzie spadało, więc zawczasu zapiszę.
What's going on?
Ty, jedziemy do góry. A, Stalker. Stalker coś kombinuje. I zatrzymuje windę. Dobra, nie trafiłem. Dobra, teraz dostał i to tak nieźle. Teraz sobie zapiszę, bo coś czuję, że więcej rzeczy będzie spadać.
Here we go.
Dobra, dostaliśmy pochwałę od Alyx. Good job.
We're really moving now.
Dobra, teraz jedziemy bardzo szybko i obawiam się, że to jest niedobrze, że tak szybko <laughs> jedziemy.
I think I see a stop down below. Let's get off there and see where it leads.
Ta, to chyba na tyle spadających rzeczy.
Look out!
Tak, teraz coś leci? Tak jest. Wow, dobra.
Oh, that was close.
Yeah, that was close, ale się udało. Okej. Okej. Ile mi zajął etap z windą? A, jakieś 8 minut? <laughs> Nie no, chyba mniej. Dobra, Alex, ty wiecie co? Mi się przypomniało, jak zobaczyłem to. To jest taka brama, nie? Jak grałem pierwszy raz, to nie byłem w stanie przejść dalej niż ten moment, bo za każdym razem, jak było wczytywanie levelu w tym momencie, jak tu się wejdzie, to jest loading, to mi się gra crashowała i nie chciała ruszyć dalej. Nie wiem, czy to w jakimś patchu naprawili, czy co, ale bardzo długo nie byłem w stanie, mimo reinstalacji gry i wszystkiego, przejść dalej.
This could be it, Gordon.
Dopiero po jakimś czasie, właśnie nie wiem, czy to nie był jakiś patch, który to naprawił.
More of them.
Okej. Witam panów. Żegnam panów.
I don't get it. Why are they hanging around here?
Po co tu się kręcą? Oni coś robią.
It looks like they were deliberately trying to blow the reactor.
A, oni chcą jak najszybciej doprowadzić do wysadzenia reaktora.
But why? Oh my God. It looks pretty far gone.
To jest reaktor.
I hope Dr.
Fajnie to wygląda.
Kleiner was right about this.
No też mam nadzieję, że doktor Kleiner się nie mylił. I damy radę go ustabilizować.
Let's see if we can find a way through the control room.
Z rdzeń czarnej energii. Fajnie to wygląda, ładnie. Dobra, musimy znaleźć drogę do pokoju centrum kontroli.
The elevator's down in the core Let me see if I can call it back to this level.
Okej. My oczywiście musimy tam wejść, ponieważ mamy nasz strój roboczy.
These readings are off the chart. I hope it's not too late to re-engage the containment field.
Też mam taką nadzieję, Alex.
Good thing you know what you're doing.
<laughs> Dobrze, że wiesz, co robisz. No tak, przecież jesteśmy fizykiem.
Well, here's your elevator.
Szczerze to nie wiem, ale damy radę.
I wish there was something else I could do to help.
Musiałem się kawki napić. Dobra, jedziemy do rdzenia. Ja słodko położyła rękę na szybie. Nie martw się, Alex, za niedługo się widzimy. Oho. Jest. Hazardous radiation levels detected. Strasznie fajne efekty audiowizualne. Fajnie to wygląda. Dobra, idziemy sobie dalej, prawdopodobnie. W ogóle ta muzyka teraz w tle właśnie bardziej klimatem portala przypomina ten ambient. Ty, no nie jestem w stanie... A, tu są kulki bliżej. Podejrzewam, że jak zasilimy gniazdo, to ten stalker to wyłączy. No nie, a dobra, ten stalker to wyłącza. Czaję, czy musimy się ich najpierw pozbyć? Tak myślałem. Ty, no nie ruszaj się. Chłopie. O, dziękuję. Ty, strzela w nas. Laserami z oczu. Jak ten X-Men, nie? Dobra. A gdzie jest drugie gniazdo? Tu jest jedno gniazdo zasilone, a drugie gniazdo... Aha, nad nami. Nie przyszło mi do głowy, żeby tam spojrzeć. Dobra, my musimy się dostać tam gdzieś i coś kliknąć zapewne. A i to jest kolejne. Fajnie, że to zaczyna też coraz bardziej przypominać portala klimatem. I właśnie w tym momencie te obie gry, które wydawały się zupełnie różne, zaczną się coraz bardziej łączyć, również fabularnie i gameplayowo, jak widać, po części też. O, drabinka. Dobra, tak staromodnie drabiną, a nie windą. Zastosowali przy tym rdzeniu.
Wiecie, co mi to przypomina? W Black Mesie, nie w Half-Life'ie, tylko w Black Mesie, bo tam Zen jest inny, nie? Pamiętacie ten taki właśnie taka jaskinia z pomarańczowymi kryształami? Dobre, pomarańczowe. I tam trzeba było wchodzić do właśnie tego typu pomieszczeń i uruchamiać te lasery takie. To to jest coś bardzo podobnego. No. Bardzo podobny level design w tym momencie jest tego wszystkiego. Tu mamy wszystko. Quick save. Dobra, potrzebujemy kulkę wsadzić do tego gniazda. Coś się wydarzy. Dobra, tu są kulki. No bardzo mi to przypomina. Bo to zacznie strzelać prawdopodobnie jakimś promieniem w to. Ewidentnie. No, a ładny promień. Czarny. Patrzcie, jak to jest kozacko zrobione. O nie, manhaki. To był granat. Myślałem, że manhak. O kurczę. W tym momencie mam piłę mechaniczną. Dobra, chyba wszyscy. Nie, słyszę ciągle manhaki. Gdzieś jakiś utknął ewidentnie. Olać go. Patrzcie. Bardzo podobne jest do tamtego etapu właśnie w Black Mesie. Jak nie widzieliście, nie, to wejdźcie sobie w playlisty i playlisty z Black Mesy. Jeżeli znacie Half-Life'a 1, ale nie znacie Black Mesy, to warto sobie chociaż zobaczyć te dalsze etapy właśnie w Xen. Czy ja mogę sobie zrobić tarczę z tego? Prawdopodobnie musimy tu wejść. A nawet na pewno. Ty. Tak, tego jeszcze nie przechodziłem. Żeby robić sobie tarczę za pomocą tych drzwi. No to jest ciekawe. Pierwszy raz tak przeszedłem. Zawsze przechodziłem po prostu wymijając sobie te kulki. A przecież można tak. Czy ja tą kulkę? Nie. Się zastanawiam, czy mogę ją tu wsadzić z powrotem. Ale to w sumie nie ma sensu.
Wiecie co, i chyba jeszcze na bardzo podobnej zasadzie w Black Mesie właśnie był zrobiony portal do Xenu. Xenu. <laughs> Xen. <laughs> Mamo, mamo, teleportujmy się do Xenu. Mamy Xen w domu. <laughs> Bardzo podobnie było to zrobione. Bo mi się to skojarzyło z moją miniaturką, którą zrobiłem. Zarąbisty klimat to ma. Tam taki dźwięk jest w tle, który brzmi trochę jak z jakiegoś horroru. Zarąbiście. Dzień dobry. Przyszliśmy wam ustabilizować rdzeń. <gasps> To mówi ten kręgarz. Czemu co się dzieje? Patrzcie, on wisi za kolano. <laughs> Zawisł na kolanie. Na kratkach. To mówi kręgarz na wizycie domowej. Wiecie, taki lekarz. Fizjoterapeuta kręgarz. Dzień dobry, przyszedłem wam ustabilizować rdzeń kręgowy. Ale sucho, co? <laughs> Ja strasznie lubię takie suche żarty. Czasami się tak odpalę, to będę wam mówił coś. <laughs> Ja wiem, że to cringe, ale cóż, taki już jestem. Wiecie, ja też coraz, coraz swobodniej czuję się przy kamerze po prostu nagrywając, bo jakby nie było, jest to dosyć stresujące. Ja generalnie jestem introwertykiem, więc nie jest to dla mnie wcale takie proste. Między innymi dlatego to robię, żeby... To jest taka, wiecie, jak to się mówi, self-development. Dobra, mamy kolejny, drugi. Podejrzewam, że musimy zrobić trzy takie, bo tak było właśnie w Black Mesie z tymi pomarańczowymi kryształami. Były trzy albo cztery, chyba trzy. Wydaje mi się, że właśnie ekipa z Crowbar Collective wzięła ten pomysł właśnie stąd tak naprawdę. Na tego typu level design. Dobra. No, już jesteśmy. <laughs> Można powiedzieć. My chyba po prostu musimy sobie wejść na to, co mi strzelasz w plecy, koleś. Dobra, więcej ich nie ma. My chyba musimy skoczyć na tą ruchomą część. Pojechać sobie naokoło tam, ale nie jestem pewien, więc zapiszę. Manhaki lecą. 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 Lecą.
No i dobra. Tak myślałem, że was tu spotkam, chłopaki. Te manhaki. Chyba już wszystkie. Kurczę, ale to promieniowanie jest hardkorowe, że aż oślepia. Podejrzewam nie samym światłem, że światło też jest promieniowaniem, nie? Ale no strasznie, strasznie jasno tam jest. Tu znowu kulki latają? Chyba nie. Dobra, to pójdziemy bez drzwi. Fajnie jest zrobione to wszystko. Oho. Dobra, i tym razem właśnie nie mam drzwi. A znowu mamy coś, którędy przelatują... <clears throat> Znowu mamy taki tunel, którym przelatują kulki. I to jest taki typowo fajny, zręcznościowy element. Okej, udało się. No i dobra, i to jest prawdopodobnie ostatni laser, który musimy uruchomić, żeby ustabilizować rdzeń. Oj, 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 co się zepsuło? Ty, no tak. Teraz widzę, skąd oni to wzięli. Crowbar Collective właśnie w tym. W Black Mesie było podobnie. O! I patrzcie. Prawie jak myślenie portalami, tylko że nie portalami, ale chodzi mi o to, że właśnie ten element taki powiedzmy zręcznościowo-puzzlowy. Puzzlowy w sensie z puzzle game. Musimy sobie zasilić 3T. Nie, to teraz już wiem, skąd zaczerpnęli sobie inspirację. Oczywiście, że zaczerpnęli inspirację z Half-Life'a, nie? To jest oczywiste, ale jakby konkretnie z tego elementu. Oj, oj, oj. I patrzcie, i teraz nie możemy wyjść. Właśnie ta ekipa z Crowbar Collective. Dobra, udało się.
No, bo tak to byśmy nie wyszli, więc trzeba było tą kulkę stąd wsadzić po prostu. No i dobra, i potrzebujemy kolejnej kulki, poproszę. Numer 3. Czyżby Half-Life 3 confirmed? Myślę, że tak. Myślę, że doczekamy się w końcu Half-Life'a 3 i to już bardzo niedługo. Valve zrozumiało swój błąd, nie tworząc Half-Life'a 3 wcześniej, ale z drugiej strony dobrze, bo zrobią go jeszcze lepiej, mamy jeszcze lepsze technologie, oni mają jeszcze więcej doświadczenia i przemyśleń. Ustabilizowaliśmy rdzeń, moi drodzy. Teraz musimy się wrócić do Alyx i ona pewnie coś nam o tym powie. Alyx.
Gordon! You did it! The containment system's back in place. It won't last forever, but at least we've bought a little time.
No tak, zyskaliśmy trochę czasu.
While you were in there, I did some poking around in the control data. They were trying to start a chain reaction, all right, but destroying the Citadel is just a side effect. Since we took out Payne's reactor, this is the only way they have to send a transmission packet back to wherever they came from.
Okej, to co oni chcieli osiągnąć? Aha.
I can't tell what the packet contains, but it's important enough that they're willing to sacrifice the whole Citadel to send it off.
Okej, czyli oni chcieli wysadzić reaktor, żeby stworzyć na chwilę ten portal do innego wymiaru, który my wcześniej wyłączyliśmy.
We need to get it back to my dad and at the outpost right away. I've been pulling down a copy. Whatever it is, I have a feeling it's bad news for all of us.
Żeby wysłać jakiś pakiet informacyjny. A on mówił o transferze.
There's something else. It's Judith. Take a look.
Judith. Co tam Judith? O, uwaga.
I'm fairly sure I've pinned down the location of the project.
Reference to
It's hard to say how much of it might have survived intact or whether there's anything remaining that could compromise our work if it were discovered by the Combine.
portal.
We'll need to take a close look at it, of course, but I should be able to give a better opinion within a few hours. If the site is where we think it is, then it should be no more than... I'm going to cut this short. We may have been spotted.
O, przypominam, że Judith jest już po naszej stronie, nie?
Where the hell is she?
Patrzcie tego robocika. Będziemy mieli z nimi do czynienia w epizodzie drugim.
I need to get this and the transmission packet to my dad.
Bardzo fajny przeciwnik.
He'll know what to do with it.
Dobra, ale właśnie widzicie, ona mówiła, Judith gdzieś jest, nie wiemy gdzie jeszcze.
The packet's done copying. I've got it right here. Now let's get the hell out of here.
Mówi, że odkryła coś ważnego i że jeżeli kombinat dotrze do tego przed nimi, przed nami w sensie, to będzie problem, bo to jest coś ważnego.
I think they found that. I secured an exit elevator. It's this way.
Dobra, uciekamy Alyx, uciekamy Alyx. I jeszcze nie było widać pewnej rzeczy, więc nie będę spoilerował, aczkolwiek bardzo istotne właśnie z tych transmisji będzie wynikało nawiązanie do portali. No jedziemy.
Something tells me they don't want us reading their mail.
Tak, ukradliśmy ten pakiet informacyjny.
This lift will take us to a train platform.
Teraz pytanie, albo to jest coś właśnie a propos tego, co Judith znalazła.
If you can hitch a ride, it should take us straight out of the city.
Hey, the gravity gun's back to normal.
Ej, faktycznie.
Well, it was nice while it lasted.
Gravity Gun wrócił do normalności. Teraz mamy zwykłego Gravity Guna, ale to też oznacza, że będziemy mieli normalne bronie, a w sumie fajnie się to strzela. Mega satysfakcjonujące strzelanie i fajne brońki w Half-Life 2 są, więc z jednej strony szkoda, z drugiej się cieszę. Bo samo używanie tego przeładowanego Gravity Guna na dłuższą metę jest nudne. Zmniejsza frajdę z kombatu. Dobra, my musimy po prostu uciec. Alex, zamkniesz te drzwi? Dziękuję. Tak myślałem. Bardzo fajnie.
That'll slow it, but not for long.
My musimy po prostu uciec jak najdalej od miasta, ponieważ ta cytadela prędzej czy później, co się dzieje, wybuchnie.
Hold on.
Alex, przeprogramujesz? Dziękuję. I tam też. Okej.
Company.
Dobra, ale mamy kulki po naszej stronie, więc... Czekam, bo ona chyba otwiera drzwi. Tak. I kulki zrobią za nas całą robotę.
Look at him go!
No look at them go! No, także kulki też są fajną bronią. Kiedy są po naszej stronie oczywiście. No tak, zapomniałem, że Gravity Gun jest normalny i próbowałem go <laughs> przyciągnąć. Te kulki strasznie długo żyją, co? Tamta pierwsza, która nam pokazywała ich działanie, strasznie szybko wybuchły, a te dalej sobie żyją.
It's clear.
Chyba że może one atakując, jakby resetują swój licznik żywotności.
This is our train. Let's get in.
Może o to chodzi.
Come on, let's get in.
Dobra. Co? Oho, teraz autodestrukcja. Dobra, widzę, że my będziemy sobie jechać pociągiem. Ale moi drodzy, to już w następnym odcinku. Także dzięki wielkie za oglądanie. Ja muszę wejść. Widzimy się w następnym odcinku. Już jutro. Wrzućcie łapkę w górę, napiszcie jakikolwiek komentarz. To pomaga. Z góry dzięki wielkie i do zobaczenia. Na razie trzymajcie się, cześć.